Gry. To jest mój pierwszy raz, jak nagrywam. I gramy dzisiaj w Dress to Impress i z moją koleżanką. Dobra.
Hejka! Ogólnie mamy jakiś dziwny temat, więc ubierzemy się jakoś inaczej, nie?
Tak.
Jakieś... Po prostu się ubierz za kryształ, okej?
Tak.
Ma ten sens?
Jakieś takie niebieskie rzeczy. Takie niebieskie jasne ładne. Takie jeans, takie inne rzeczy. Ja bym ubrała taką sukienkę i do tego takie, takie, bo to jest kolor taki kryształowego, takiego, o, takiego pięknego. I <clears throat> no i jakieś oczywiście szpilki, ale oczywiście zaraz sobie zmienię oczywiście kolor skóry, bo okropny mam kolor skóry. Jestem straszna. E, ale tutaj mamy już taki kolor kryształowy i biegniemy szybko, żeby zmienić skórę i włosy dać i minę i takie paznokcie też. I takie dodatki piękne dodać. Oczywiście jasną skórę. Jej! Wyszłam stąd. Oczywiście i teraz pazy, ale no powinnam włosy, ale dobra, już życie. Dobra, szybko wychodzić. Musimy wychodzić. Wychodzić musimy. <laughs> Dobra, już to zbieram jakieś włosy. Oczywiście, że nie takie, bo nie chcę mieć taki. Normalnie, włosy będą normalne, prawda?
E, co to?
Włosy będą normalne.
No, ja dam niebieskie.
Ale dobra, to nic, że dałaś niebieskie, ja akurat nie muszę mieć niebieską psów. Dobra, i tutaj, dobra.
Ja mam niebieskie.
Hmm, okej. Ej, będziemy razem. Muszę zrobić, żebyśmy były razem.
Serio?
Czy nie? Nie?
Nie.
Dobra, to nie. Dobra. Idziemy i może dodatki jakieś ładne. Mam jeszcze dużo czasu, sporo czasu. I ja dopiero co z, y, niedawno.
Sporo czasu.
No, nawet sporo, nawet, nawet. Ja niedawno y, zaczęłam i już prawie wszystko mam.
Ale to szybko.
Takiego piękne. Takie, może coś wezmę, nie chce mi się brać kryształowe. No to jest, jest tutaj coś kryształowego bardzo. No nie, ale wezmę mikrofon i zacznę śpiewać tam. Like tu, tu, tu.
Możesz ty coś. Ja nie wiem, bo robię ze siebie nie wiem.
Dobra. Sobie tutaj wziąłem.